Czego dzisiejsza publiczność teatralna oczekuje za swoje pieniądze, za swoje podatki w teatrze?
Często pada takie sformułowanie, że chciałbym zobaczyć coś, czego jeszcze nie widziałem. Ale równie często pada sformułowanie, nie, nie, to przekracza granicę dobrego smaku.
Czego oczekujemy? Szczerze mówiąc, dobrej zabawy, przyjemnego spektaklu, tak, nie nudzić się zbytnio.
Po pierwsze, żebym nie został potraktowany jakąś dziwną substancją ze sceny. Po drugie, żeby nie był zniesmaczony, biorąc pod uwagę to, co się dzieje we współczesnej dramaturgii.
Rozrywki na pewno. Czegoś wesołego, ale również czegoś, co da do myślenia.
A pan czego oczekuje od teatru, kiedy przychodzi na spektakl?
No jak zwykle emocji, wrażeń, no i czegoś, co zainteresuje i pogłębi wiedzę o świecie, o sztuce.
Powinnam powiedzieć, że chce się dobrze bawić, prawda? Aczkolwiek niekoniecznie. Coś musi mnie zafrapować, coś zastanowić w teatrze.
Satysfakcji tego, co obejrzymy i zaskoczenia.
Którędy się to dostałaś? Pytam się! Chciałam zobaczyć coś, czego jeszcze nie widziałam. Chciałam zobaczyć swoje zdrowe dziecko. Dziecko! Dziecko, które pana Piczuma firmie charytatywnej oddałam na leczenie. Dziecko! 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 O! Rany! Dziecko! To nie jest moje dziecko.
Mnie się wydaje, że jakby po to jest taka instytucja jak teatr, który jest instytucją publiczną, po to są ludzie, którzy pracują i są uznawani za artystów w tym teatrze, żeby oni mówili ludziom, że to jest właśnie sztuka, że to jest teraz taki teatr, że teraz taki teatr się robi.
Jesteś głupi, głupi jak twoje ubrania, jesteś biedny i śmierdzisz, śmierdzisz takimi perfumami, śmierdzisz marginesem, że aż strach.
Jest takie popularne hasło, które pada tutaj w przedstawieniu też, że skoro ja płacę podatki, to mam prawo oczekiwać czegoś, czego chcę w teatrze na przykład, od artystów.
Bo Piczum powiedział, że jeżeli nie znajdziemy tego dziecka, to jego firma splajtuje, Maggie nie wyjdzie z więzienia, nie będzie kurwa żadnego happy endu. Za nasze podatki nie będzie happy endu! A ja chcę za nasze podatki happy endu!